Drogie bliźnięta, wago i wodniku, dzień dobry lub dobry wieczór. Dzisiaj robię dla Was tygodniowe czytanie z okazji nowiu Księżyca, który będzie 11. Jak ja to nagrywam, jest 8 wieczorek, 11 stycznia i w tymże nowiu w Koziorożcu myślimy sobie o naszych planach na cały rok, ponieważ to jest pierwszy nów w tym roku. A w Koziorożcu dlatego, że teraz koziorożce są w swoim okresie urodzinowym, tak to się na niebie składa. I sobie dzisiaj patrzymy dla Was na część energii dotyczącej Waszych obowiązków, pracy zawodowej, innych obowiązków. Tutaj będą emocje i karta wskazóweczki na miejscu mojej tytułowej karty, dwóch tytułowych kart mojej talii. Karty były już tasowane, ale bliźnięta tasujemy jeszcze raz, troszeczkę. I tak, bliźnięta, co tam może być u Was w pracy? Dzisiaj ta karta się uparła, naprawdę. Ok, bliźnięta. Bliźnięta w pracy mogą mieć osoby ze znaków powietrznych przyjacielskie, czyli bliźnięta właśnie, wagę albo wodnika, ale też starszą osobę spod znaku koziorożca. Natomiast w Królowej Mieczy możecie, jako że to jest wasz żywioł miecze, bardzo sprawnie się porozumiewać, komunikować, dogadywać sprawy, dopinać terminy, załatwiać tematy, no po prostu być w ferworze walki w tym tygodniu. Natomiast w dziewiątce monet mamy taką nieco egoistyczną postawę osoby, która cieszy się z tego, co ma, ale nie bardzo się chce tym dzielić z kimś. To jest też karta singla. No i tutaj bliźnięta sobie dopowiedzcie, czy to jest wasza energia, czy nie. Jak nie, to poczekajcie na wskazówkę ogólną. Być może warto się jednak z kimś, czymś podzielić. I relacje, życie prywatne bliźniąt. Wow. W życiu prywatnym bliźniąt, po pierwsze, w karcie świata, tutaj nie musi chodzić tylko o sferę emocji. Widzicie, akurat są splecione ciała kochanków. W każdej ważnej dziedzinie waszego życia, tutaj jest symbolami to jakoś oznaczone, ale tu możemy rozumieć przez to każdą ważną dla was rzecz w życiu, w którymś z tych aspektów albo we wszystkich naraz mogą występować jakieś zamknięcia, bo to jest ostatnia 21 karta z cyklu, nazywa się Świat i po niej już jest Głupiec, czyli kolejny zerowa karta, kolejny cykl życia. Coś się kończy w życiu bliźniąt albo się niedługo zakończy, po to, żeby mogło rozpocząć się coś nowego.
I pytanie, co będzie tym nowym? Dla jakiegoś bliźniaka albo bliźniaczki będzie to przyjazna osoba spod znaku wodnika. Karta gwiazdy jest symbolem osoby spod znaku wodnika, ale niekoniecznie. To jest też działalność artystyczna, wszelka kreatywna praca. To jest też wzrost waszej energii witalnej, wzrost waszej wiary w siebie, wzrost takiego poczucia, że ja się sama sobie podobam, bo ta dziewczyna się sobie podoba. I też jest możliwość zajścia w ciążę, o tym pamiętajcie. I jeszcze energia, wskazóweczka ogólna dla bliźniąt. Ok. Mamy drugą kartę mówiącą o możliwej ciąży. O, ta pod spodem też, ale o niej dzisiaj nie będziemy mówić, też fajna. W asie mieczy mamy alegorię stosunku. Widzicie, miecz, korona, miecz zaraz będzie nadziewał tę koronę, jakby wiadomo, nie? A druga rzecz, że sprawne właśnie porozumiewanie się słowem, być może jakaś właśnie ważna rozmowa z osobą ważną dla ciebie, coś przełomowego, coś, co przetnie wszelkie spekulacje. Bardzo Wam dziękuję, bliźnięta. A tutaj jest karta zaręczyn, jakby się kto pytał. <laughs> No ale to pewnie jednostkowe przypadki tylko. Dobrze, bliźnięta. Dzięki, bliźnięta. Ja mam już chrypkę od nagrywania dzisiaj i w ogóle zdarty głos, więc trochę gorzej mówię, ale wybaczycie mi to, co? Teraz waga. Waga praca, a później waga uczucia i waga wskazówka ogólna. Waga. Waga, obowiązki, praca. No to też dzisiaj jakoś często, co? Waga w pracy ma uważać na romanse, ale też ma uważać na jakieś propozycje korupcyjne. Oczywiście to może w ogóle z nikim nie zarezonować. Ma uważać na jakieś toksyczne uwiązanie. Tu mamy diabła, który na łańcuchu trzyma. Tych ludzi właściwie mają nawet na szyi te łańcuchy, więc pytanie, czy można bardziej upodlić, prawda? Coś kogoś trzyma, jakiś nałóg na łańcuchu, metaforycznie oczywiście. Odciąć się od tego, uważać na takich ludzi, na jakichś takich uwodzicielskich, uroczych, ale którzy później będą chcieli za to cyrograf, tak, żebyście podpisali. Uważać na wszelkie rzeczy, które nas ciągną w dół, które nie pracują na nasz rozwój, tylko są jakąś chwilową, na przykład ktoś chce z nami jakiś biznes nie do końca czysty ubić, tak? Unikać. Albo jakieś nieuczciwe, nie wiem, podwójne wynagrodzenie, jakieś pieniążki na boku, wiecie, to wszystko może wyjść, to nie ma sensu w takie rzeczy się bawić.
I w karcie Księżyca pierwsze znaczenie, życzliwy rak, a jeśli waga nie ma tego życzliwego takiego akurat znaku zodiaku w swoim otoczeniu, to jest iluzja. Jest jakiś, nie masz wiedzy na jakiś temat być może, albo masz niepełną wiedzę, albo masz wyobrażenie, że coś jest albo gorsze, albo lepsze niż jest w rzeczywistości. Jeśli to pasuje do waszej sytuacji, to super, jak nie, czekacie na wskazówkę ogólną. Teraz życie Wagusiu emocjonalne. No i Wagusia ma tę samą kartę co bliźnięta, a to trochę jakbyście byli kuzynami, bo jesteście z trygonu przecież powietrza, bliźnięta waga wodnik, więc macie to samo, zamknięcie jakiegoś etapu w życiu. Wiecie, jest nowy rok, może chcemy sobie coś pozmieniać. To nie musi być tylko sfera prywatna, ale akurat tutaj leży prywatna, więc może chodzi o jakieś wchodzenia w nowe relacje, wychodzenia ze starych, domykania jakichś ważnych cykli w życiu. I tutaj mamy kartę dziesiątki monet, to jest karta pełni szczęścia i finansowego, i rodzinnego w takim jakby cyklu, że wszystko jest w idealnym zbalansowaniu, że i praca, i życie prywatne przynosi nam satysfakcję, więc albo waga już to ma i to pielęgnuje, na tym się skupia, albo po prostu do tego dąży. No i Wagusia, jeszcze wskazóweczka ogólna. Wagusia może mieć arcykapłankę w swoim otoczeniu, to może być osoba spod znaku panny, ale niekoniecznie. Albo to może być jakieś uduchowienie, jakieś takie, wiecie, ta niebieskość tej szaty jest niemal lodowata, tak jakby z lodu miała tę szatę zrobioną ta arcykapłanka. To jest poszukiwanie takiej równowagi, harmonii, wyciszenia. Być może waga tego będzie szukać, bo w pracy może na przykład tego wyciszenia nie mieć, to być może po godzinach. Dzięki. No tracę głos dzisiaj już, ale dziękuję Wam wagi i na deserek ostatni znak na dzisiaj w czytaniu tygodniowym został, czyli wodniki, wodniczka lub też wodnik. Co tam dla Ciebie w pracy i w życiu prywatnym? I ogólna wskazówka na ten tydzień, gdzie będziemy mieli nów księżyca. Co tam sobie wylosujemy? Praca, wodnik, praca. O. Co prawda w tej kolejności karty wyszły, ale możemy je oddzielić. I dzisiaj już przy dwóch znakach była taka sytuacja, że ja to widzę trochę tak, jak wyjście z takiej energii i przejście do takiej u wodnika. W dziewiątce mieczy mamy jakieś nierozwiązane problemy, które mogą nas za chwilę wybudzić, tak jak tego młodzieńca wybudzi senny koszmar. Te miecze to jest jego senny koszmar i on zaraz się obudzi, usiądzie. A na karcie jest pokazane chwilę przed.
I wodniki mogą właśnie mieć jakieś nierozwiązane sprawy, tematy, które powodują gorszy sen. Natomiast w asie buław jest znaczne polepszenie, ponieważ tu jest takie sięganie po tą buławę, sięganie po zwycięstwo, po dowodzenie, po przewodzenie, po sprawczość, po poczucie, że się panuje nad jakąś sytuacją i rozpoczyna śmiało być może nawet jakieś nowe działania z werwą, żywiołem, z wiarą w siebie i że się uda. I teraz, <clears throat> o przepraszam najmocniej, ale naprawdę tracę głos, życie prywatne wodników. Dzisiaj naprawdę ta jedna karta to się uparła. W życiu prywatnym wodników może być starsza osoba spod znaku koziorożca, być może kobieta w rodzinie, powinna być przyjaźnie nastawiona, ale też może być przyjacielski wodnik, czyli twój odpowiednik, inna osoba spod tego znaku zodiaku, waga albo bliźnięta. I tu mamy sprawne porozumiewanie się słowem, działanie, dobra komunikacja, załatwianie tematów, asertywność też duża w relacjach, w życiu prywatnym. A jeśli chodzi o szóstkę monet, mamy taką sytuację, że mamy pamiętać o tym, że bez względu na to, czy jesteś bogatym mieszczaninem, który ma wspaniałe, drogie ubranie, czy jesteś biedniejszą osobą, to masz dbać o to, żeby, znaczy ja ci nie mogę kazać, ale mamy pamiętać o jakiejś takiej skromności, o tym, żeby się nie wywyższać. W relacji to może być też napomnienie, że jeśli jesteś osobą, która więcej ma zasobów w związku, to żeby tej drugiej osobie w relacji tego nie pokazywać, albo że jak masz wyższą pozycję jakąś społeczną z różnych względów, to żeby traktować sprawiedliwie. Stąd ta waga jako napomnienie w ręce tego mieszczanina. A widać, że jest z bogatego rodu, bo kiedyś kolor czerwony nosili tylko bogaci ludzie. Nie wolno było innym osobom nawet tego koloru nosić. Więc tutaj jest takie napomnienie do bycia skromnym, do nieepatowania pieniędzmi w relacji, w związku, czy w relacjach prywatnych. I wskazówka ogólna dla wodnika, piękna. W asie monet duży pieniądz albo bardzo stabilny pieniądz zmierzający do wodnika, a tutaj mamy drogę do kwitnącego, różanego ogrodu i za tym wejściem do tej różanej bramy jest no, tak zwana wielka miłość, czyli spełnienie. Spełnienie rodzinne, miłosne i spełnienie finansowe. Być może jeśli wodnik jakiś tego jeszcze nie ma, to tutaj takie coś u wodnika jest w jego myślach i w jego sercu. No to co, drogie i drodzy wodniki, dobrego planowania w nowiu. Życzę Wam owocnego tygodnia i nie tylko. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na kolejnych czytaniach.